Serdecznie witamy panią Titajewę Zarinę, pana doktora Marka Okonia, dyrekcję szkoły, panią Iwonę Kmieć. Celem naszego spotkania jest przybliżenie tematu wielokulturowości. Wielokulturowość to idea i model społeczny, według której społeczeństwo powinno cechować się występowaniem grup o różnym pochodzeniu i wyznających sprzeczne systemy normatywne. Typowymi społecznościami wielonarodowymi są społeczności amerykańska i kanadyjska. Polska na tym tle jest krajem stosunkowo jednolitym.
Ja parę słów chciałbym powiedzieć o tym, jak to było na ziemiach polskich z tym problemem wielokulturowości, tak etnicznej, jak i wyznaniowej, w różnych epokach. Oczywiście to będą migawki. Zacznę od mniej więcej czasów Mieszka. Otóż przybył do jego państwa podróżnik arabski pochodzenia żydowskiego Abraham ibn Jakub. I oczywiście opisał to państwo, ale co zwróciło jego uwagę? Był w Przemyślu. Przemyśl w 981 roku został zabrany przez Rusinów, czyli to musiało być wcześniej. Zauważył tam wspólnotę żydowską, czyli już wtedy ta ludność napływowa była na tych ziemiach. Przenieśmy się troszkę bliżej naszych czasów. Jesteśmy na początku wieku XII. Nam się wydaje, bo mamy masę schematów, mało znamy historii dzisiaj, że wszystko jest takie proste. I okazuje się, że Bolesław Krzywousty walczy ponad 20 lat z jakimiś Pomorzanami. Nam się wydaje, że Pomorzanie są nasi. Nie, nic z tego. Okazuje się, że to są Słowianie, oczywiście, Słowianie zachodni, ale niecierpiący Polaków. Im bliżej było do sąsiadów skandynawskich niż do nas. Różnili się językiem, kulturą i my tego oczywiście nie bardzo rozumiemy, że mieliśmy właśnie takich sąsiadów osadzana. I znowu się przenosimy szybciutko daleko, coraz bliżej w nasze strony czasowe.
Jesteśmy na przełomie wieku XIII, XIV, a więc ostatni Piastowie zaczynają rządzić. No, do władzy chce dojść Łokietek i on nie może dojść do tej władzy. Przez wiele lat musi pacyfikować Małopolskę. No, najbardziej polski region, jaki jest możliwy. Dlaczego? Dlaczego walczy tam z Niemcami? Biskupem krakowskim jest Niemiec Muskata, szefem miasta jest Wójt Albert. Wszyscy są przeciwko niemu i to nie tylko w Krakowie, ale w wielu miastach Małopolski. No właśnie, my tego nie rozumiemy, że przez cały XIII wiek nasi władcy zapraszali to całkiem pokojowo osadników z zachodu. Mam takie pytanie, kto jest z was dobry z historii? Dobra, nie, ale tak uczciwie, ktoś jest na historii? No nie, przyznać się, no, chcę takie pytanie zadać. Dobra, wszyscy się dobrze znacie. Powiedz mi, w połowie wieku XVI Polacy ile mogli stanowić procent w tym państwie tutaj, które masz na mapie? 60. Nawet połowy nie stanowili. My nie mamy świadomości. Byliśmy w mniejszości, niedużej, około 45% Polaków. I my nie mamy świadomości, że na tych 10 blisko milionów, w tym milionowym, bo to prawie 1 980 000 kilometrów kwadratowych powierzchni państwie, było tak dużo mniejszości. I teraz chciałbym zaprezentować, jakie to są mniejszości. W zasadzie w podręcznikach tego nie ma. Ja dość dużo, bo nie przedstawiłem się na początku, od wielu lat zwiedzam dokładniej Polskę, ale nie tylko, także dużo widziałem i sam odkrywałem takie dziwne rzeczy, bo jak byłem 18-latkiem, pojechałem w góry, nasze góry, Beskid Niski, Bieszczady, widzę cerkwie. No skąd one się tam wzięły? Jadę na Białostockie, widzę meczety, skąd one się tam wzięły? I zainteresowałem się tym. Ale wróćmy do XVI wieku. Gdzie mieszkają autentycznie Polacy? Głównie w Małopolsce, Wielkopolsce i na Mazowszu, w tych trzech dzielnicach. Tu my dominujemy, my robimy się tym przedmurzem chrześcijaństwa. Ale żeby za długo się nie zatrzymać nad tym, przechodzę do czasów bardziej współczesnych, do XIX wieku. Widzieliście tą prezentację. Mam pytanie teraz tutaj do pięknych dziewcząt. Dlaczego nie ma kościoła przy rynku w Łukowie? Dlaczego nie ma? No w każdym mieście dużym powinien być kościół przy rynku. Taka była zasada.
A? Proszę? Bo zburzono. No był rzeczywiście taki maleńki, drewniany, tylko ulica została farna. No ale co było dumą Łukowa od końca XVIII wieku? Piękna, duża synagoga. Jaki wniosek z tego wyciągnąć? Że kto jest większością w Łukowie? Żydowska ludność. My stajemy się mniejszością. I tak, kochani, było bardzo długo do II wojny światowej. Możemy dzisiaj wszędzie jeździć. Masę was, zobaczycie później, opuści kraj. Wejdzie w zupełnie inne środowisko, środowisko etniczne, wyznaniowe. Zakocha się w kimś innym. Tak. Ja mam synową Brazylijkę, a wnuczkę, no nie wiadomo, bo ma 3 obywatelstwa. Bo urodziła się we Francji, ma obywatelstwo francuskie. Jest ojciec Polak, ma obywatelstwo polskie. Właśnie niedawno dostaliśmy takie zaproszenie ze szkoły numer 1, bo teraz się tak zaprasza do szkół, że zapraszają Rosę Moraes Okoń, żeby się stawiła do pierwszej klasy. Bo 6 lat ma, prawda, 6 lat. A jednocześnie obywatelstwo polskie. Z tym się będziemy stykali na co dzień. Kochani, to co powiem może dzisiaj, bo mamy nową sytuację, będzie bardzo nie trendy. Wielokrotnie byłem w Rosji. Rosjanie są też bardzo życzliwi. To sztucznie się wmawia nam, że to jakieś potwory. Ludzie są dobrzy, ale z ludzi można zrobić potworów. Dziękuję.
Ze względu na to, że gościmy dzisiaj w naszej szkole panią Zarinę Chtajewą, która jest Czeczenką, chciałabym przybliżyć kilka informacji na temat jej narodu. Czeczeni to naród kaukaski zamieszkujący głównie Czeczenię wchodzącą w skład Federacji Rosyjskiej. Poza granicami Czeczenii duże skupiska Czeczenów zamieszkuje także Dagestan. Tworzą także duże ośrodki emigracji wywołanej wojnami czeczeńskimi, szczególnie w miastach Federacji Rosyjskiej, także m.in. w Turcji i Unii Europejskiej, Austrii, Francji, Niemczech, a także w Polsce.
Do Polski przyjeżdżają od ponad 10 lat. Pierwsi pojawili się wraz z rozpoczęciem wojny rosyjsko-czeczeńskiej. Początkowo było ich niewielu, jednak wraz z nasileniem działań wojennych liczba uchodźców znacznie się zwiększyła. Czeczeni wyznają głównie islam, sunnici. Posługują się językiem czeczeńskim należącym do północno-wschodniej grupy języków kaukaskich, blisko spokrewnionym z językiem inguskim. W Łukowie znajduje się ośrodek dla uchodźców, to też wielu Czeczenów przybywa do naszego miasta. Mieszkają tutaj z całymi rodzinami, których dzieci uczą się w naszych szkołach.
Jak długo mieszka Pani w Łukowie?
Witam wszystkich zebranych. Mieszkam w Łukowie już szósty rok.
Czy mieszka Pani tutaj razem ze swoją rodziną?
Tak, z czworo dziećmi i mężem.
Czy dużą trudność sprawiła Pani nauka języka polskiego?
Tak. Mam trudności całkowitym poznaniu języka.
A co Pani najbardziej podoba się w naszym mieście?
W Łukowie ma dużo możliwości do uprawiania sportu dla dzieci. To bardzo podoba się.
Czy mogłaby Pani opowiedzieć nam o swojej kulturze? Jakie są jej charakterystyczne elementy?
Tak, u nas tejp, rodowa wieża, lezginka, takie nacjonalne potrawy. Tejp to jest klan wielopokoleniowa wspólnota rodowa wywodząca się od jednego wspólnego mitycznego przodka. Obecnie tejpów jest ponad 150. Każdy tejp posiada swoją rodową górę. Wybudowany jest rodową wieżę, w której kiedyś żyli przodkowie. A lezginka to taniec popularny wśród wielu narodów Kaukazu, tańczony na weseliach i uroczyste urodziny. A tradycyjne potrawy żiżygalnyż.
Chciałybyśmy zaprosić teraz dzieci do tańca.
Bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że wszyscy jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Ja powiem szczerze, że takiej ciszy i zasłuchania i zapatrzenia z waszej strony, drodzy trzecioklasiści, jeszcze tutaj nie widziałem. Także jestem ja pod ogromnym wrażeniem waszego zachowania, ale to jest wynikiem na pewno tego zainteresowania, które jest tutaj zasługą pana doktora i tutaj naszego gościa specjalnego, przedstawiciela kultury innej, która z nami tutaj mieszka, współżyje i z którą się asymilujemy, czy współżyjemy. Za to wszystko serdecznie dziękuję oczywiście osobom, które włożyły wiele trudu w to całe przygotowanie. To są takie osoby, uczennice Katarzyna Gołębiowska, tutaj dobrze wszystkim znana, serdecznie dziękuję. Kacper Orzeł, również osoba zawsze zagorzale Maciej Sobczyk w centrum uwagi. Dominika Browczyńska prowadząca. Dominika również. Angelika Popławska. Dziękujemy. Natalia Chmielewska. Jest pani Urszula Wojtalska i pani Grażyna Pienia. Wasze brawa są największym podziękowaniem dla wszystkich i dla naszych gości zaproszonych i dla wychowawców. Bardzo się cieszę, że wszyscy wzięliście udział w tej uroczystości. Ta uroczystość jest elementem programu, w którym współpracujemy, Comenius, ta wielokulturowość, którą się dzielimy, chcemy stworzyć tą taką wielokulturową Europę poprzez poznanie zwyczajów, tradycji, kultury, religii różnych innych osób. Myślę, że to jest najlepszy sposób na stworzenie więzi i takiego wzajemnego zrozumienia i takiej przyjaznej rzeczywistości dla nas wszystkich. Jeszcze oddam tutaj słowo pani dyrektor szkoły numer 5, pani Iwonce.
Ja przede wszystkim to chciałam bardzo pogratulować Wam tych projektów, które realizujecie. Ja również śledzę, obserwuję i kibicuję Wam. Cieszę się bardzo. Dziękuję bardzo Paniom za to, że wpadły na pomysł, żeby zaprosić Panią Zarinę, która jest asystentem kulturowym w naszej szkole, oraz uczniów, którzy mogli zaprezentować się w tańcu. My takie uroczystości w szkole również mamy, także mi ten taniec, ta kultura zasmakuje niezwykle.
Dziękujemy raz jeszcze. Wracamy do